BBM, dobry wieczór wszystkim tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie kanał tego typu. My już jesteśmy po kinie, powiem wam, że warto świeczki iść na ten film sobie obejrzeć, bo mimo tego obsada jest fajna w tym filmie. Warto iść do kina i zobaczyć ten film. Trochę jest inaczej to wygląda. Wiadomo, że kiedyś kupę lat temu to było w ogóle inaczej robiono film. Tutaj trochę jest inaczej, ale bardzo ciekawy jest. Warto świeczki sobie iść do kina i na ten film tego typu. Warto świeczki jest ciekawy jest taki, jest napięcie. Napięcie takie, że no po prostu nie wiadomo, co się będzie działo. Ale bardzo fajnie to zrobione. Tego dużo efektów komputerowych, bo kiedyś nie było efektów komputerowych, nie było jeszcze takiej technologii jak teraz tego typu. Słuchajcie, ale bardzo fajnie jest zmiksowane nagrania z tych starych nagrań, które no tego pana Kleksa kupę lat wstecz. Tego bardzo fajny ten film. No słuchajcie, warto sobie iść na ten film, obejrzeć osobiście tego typu, na tego pana Kleksa, bo mówię, no z tego zwiastunu mnie zaciekawiło i mówię, a pójdziemy do kina. I pojechaliśmy dzisiaj do kina. Dzisiaj nie będzie live'a, sorry, no bo nie chce mi się. Po prostu mi się nie chce. Odpalę live'a, nie kiwnę palcem, jak wy nic nie robicie tego typu. Dlatego zdecydowałem, że dzisiaj daję sobie spokój. Dopiero wróciliśmy z kina, tak chcę trochę odpocząć, tego typu. No właśnie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Dlatego warto jest świeczki iść do kina, obejrzeć sobie ten film. Z tamtych lat film pana Kleksa to było inne, to jest trochę inne, ale no jest przybliżonym z lat tamtych. No ale no musicie sami iść do kina, obejrzeć ten film tego typu. A widzicie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Tego typu właśnie. Zapraszam jeszcze raz na mój kanał, zasubskrybujcie po prostu.
I bądźcie na bieżąco tego typu. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu tego typu. No i tak jak mówiłem, dzisiaj live'a nie robię, pierdzielę to, chrobole, jak macie w dupie nas, to miejcie dalej. To ja też zacząłem mieć was w dupie. Proste jak drut tego typu. Zapraszam na kanał, zasubskrybujcie i przemyślcie sobie fakty, co wam przekazuję. Trzymajcie się, wow!